Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami kolejny odcinek z gry Diablo. Ostatnio tutaj sobie zakończyliśmy. Idziemy dalej. Będziemy ubijać mobków. A ja na początek powiem wam taką myśl. Sprawdziłem ostatnio ponownie statystyki i niestety no nie jestem z was, bynajmniej część z was, zadowolony. Zapytać dlaczego? No słuchajcie, prosty przykład. Dałem ostatnio ciekawą serię z Batman Arkham City. Zakończenie serii i co? 10-12 wyświetleń i pojawiło mi się, oczywiście w teorii mówię, bo łapki są wyłączone, jedna, dwie łapki w górę. No jak to jest? Zakończenie niezłej serii, a wy w ramach tego dajecie tylko jedną, dwie łapki w górę? Bynajmniej tam próbujecie nacisnąć oczywiście, bo tak jak mówiłem, one są wyłączone. No to nie wydaje mi się, żeby to było fajne. Taki rodzaj jakby w cudzysłowie podziękowania. Tym bardziej, że jest to zakończenie serii, końcowy filmik. I wy w ten sposób tak podchodzicie. No, a jak ktoś inny daje, jakiś znany youtuber lub mniej, to zaraz masakrujecie tymi łapkami, wyświetleniami i Bóg wie co jeszcze. No trochę chyba tak nie wydaje mi się, żeby było uczciwe i w porządku, co? Podejście. Kolejna rzecz. Pojawia się nowa, kultowa gra u mnie na kanale, seria Diablo. I co?
Pokazuję w teorii, jak mówię w teorii podkreślam, bo są wyłączone. 3-4 łapiszony, a wyświetleń też około 10, 12, 15. To taki przykład, bo tam dokładnie nie pamiętam. I w ramach nowej serii co? Kultowej gry. Wy tylko tyle. No nie fajnie. I powiem szczerze, że to nie jest pierwszy raz. I to nie zdarza się na co nie wiem, co trzeciej, czwartej serii, co piątej. Nie. Takie wasze podejście trochę olewatorskie, niedoceniające twórcę, mnie, nie pomagającego praktycznie, żebyśmy my tu, nas było więcej. No nie próbujecie praktycznie nic z tym zrobić. Prawie zero do ceny. Owszem, nie ukrywam, są plusy, komentarzy jest, czy potrafi być mnóstwo. Choć ostatnio jest znowu zmniejszona ilość. Nie wiem, co się z wami naprawdę dzieje, czy to tak jest dla was ciężkie, tak trudno wspomóc twórcę, pomagać mu, żeby powiększyć naszą brać na kanale, żeby było nas więcej. A wy w ten sposób podchodzicie, no to jak macie tak robić, naprawdę, ja was na siłę tu nie trzymam. Odsubujcie ten kanał, jak w ogóle was nie interesuje, jak nie chcecie oglądać, jak macie po prostu ten kanał gdzieś. Bo to się wtedy mija z celem. Dla mnie martwy sub jest bezsensownym subem, tak? Dlatego się zastanówcie, albo twardo pomagacie, działacie i tego typu rzeczy robicie na plus dla mnie, dla kanału, albo po prostu odchodzicie, tak? Zobaczmy mapę, bo my tak krążymy jak satelita. Chyba już tu mamy wszystko. To będziemy mogli udać się poziom niżej. Tak mi się wydaje. Okej. Gdzie jest to wejście? A raczej zejście. A, tu, okej.
To tędy. No właśnie, no więc ja wolę mieć mniej subskrypcji, ale fajnych, stałych widzów, subskrybentów, którzy chcą i potrafią doceniać, tak, twórcę, którzy potrafią pomagać rozwijać się mu, a nie po prostu mieć typowe olewatorskie podejście. Dla mnie to nie jest miłe i przyjemne. Dla was nie wiem. W każdym razie robicie jak uważacie, trudno. Ja powiedziałem. Tak jak kiedyś już. Jak ja miałem na przykład, nie wiem tam 60-70 subskrypcji, a z tego 30 parę osób faktycznie było moimi stałymi widzami, pomagało mi, działało, oglądało, łapkowało w górę, było mnóstwo komentarzy, wyświetleń też spoko. I to mi się podobało, że 40% powiedzmy osób na kanale doceniało to, co robię, tak? A z waszej strony, no, tego nie widać, nie czuć. Nie wiem, macie gdzieś, to po prostu, no, łatwo zrobić pewną rzecz. Odsubować i mieć święty spokój. Bo ja chcę mieć widzów naprawdę fajnych, doceniających, którzy coś próbują robić, działają, tak? Jak ma człowiek się rozwinąć, jeśli w ten sposób, oczywiście mówię o kanale, nie o mnie jako o rozwinięciu mojej osoby. Jak mam po prostu kanał rozwijać, kiedy ja próbuję, wy tego nie chcecie, nie dążycie, nie pomagacie. No cóż, trudno się mówi, robicie jak uważacie. A my oczywiście gramy dalej w grę Diablo. O, mamy zejście na poziom trzeci. Super. A będziemy tutaj sobie ten teren odkrywać. I w tej planszy będzie Butcher, najprawdopodobniej rzeźnik. Uuu. Się was tu zebrały jeszcze jakieś netoperki, netoperki, netoperki. <laughs> No chodźcie tu. Wyleciał.
No idziecie czy nie? Dobra, ja pójdę, bo wy tak łazicie. Potem zawracacie. Szkieletorki. Mnie obtoczyli. Ścierwojady. Dawać złoto. O, level dostaliśmy pięknie. To mi się podoba. Choć wasze widzów, subskrybentów podejście i postępowanie wobec mnie, mojego kanału nie bardzo. Dodamy sobie oczywiście do siły. Okej. Sejwik, szybciutko, szybki. O, skrzynia. Złoto. No chodź tu, chodź tu. Znowu te ścierwojady. Okej, to ślepy zaułek. Ło, a się was to nagromadziło. Pojedynczo proszę. Do golenia. O, chodźcie, chodźcie. Ale mówię panowie, pojedynczo. Tak to ja lubię. I tu jest komnata. Z tego co się orientuję, tak. Baczera. Ją sobie otworzymy na samym końcu. Jak całą planszę odkryjemy. I musimy znaleźć jakiś wtedy odpowiedni punkt, miejsce, żeby nikt nam nie przeszkadzał. I wtedy go ubijemy. No chyba że on zrobi to z nami. Zamorduje. Złoto. Nie ma fajnych przedmiotów. To z czym ja pójdę na Diablo? Mieczy fajnych zero, pancerzy też. Koksów nie ma.
Ale za to stworki są. Heh, księga wiązka błyskawic.
Jestem przeciążony.
Spoko, zaraz to ogarniemy. Tylko zabijemy te ludki, bo będą nam przeszkadzać. Co ty tu masz? To mi nie jest potrzebne. Okidoki. Odkrywamy sobie spokojnie dalej terenik, obszary. No, czasami właśnie z beczek wyskakują szkielety. Ciekawe, jak one się tam uchowały, nie? <laughs> Muzykę i dźwięki jednak nie ściszałem, bo gdy to zrobiłem, praktycznie one w tym momencie zostały jakby wyłączone. Dobra. Zazwyczaj tego nie robię w trakcie gry, nie bawię się w opcjach, ale to potrwało parę sekund, więc myślę, że nic się takiego nie stało. Dobra, tu mamy terenik odkryty, obszar. W sumie mógłbym teraz spróbować Butchera rozwalić, ale nie, chcę dostać jeszcze z jeden lub dwa levele, żeby być silniejszym. O, znowu hełm uszkodzony. To jest właśnie znaczek, jak coś jest uszkodzone. U! Nie sądziłem, że ktoś mi będzie teraz przeszkadzał. Albo puste są skrzynie, albo złoto. Peleryna biała. He.
Nie mam miejsca w ekwipunku.
Spoko. Zaraz ogarniemy temat z miejscem. Ziom.
Jak uciekam, to one lecą do mnie, a jak ja idę do nich, to oni znowu uciekają. Ile brakuje? Jeszcze troszkę. Dobra, zróbmy to miejsce. To sobie wywalmy, bo na co mi? To też. O, teraz będę mógł wziąć. Gdzie to jest? Tu. Naprawimy sobie. Pięknie. Niestety na razie nam, jak widzicie, tu postaci nie zmienia, jak coś zakładamy. Ale później będą jakieś takie lepsze pancerze i tego typu rzeczy. To będzie wzrokowa też, że tak powiem, wizualizacja. Klasę zbroi mamy 15. Mało jak na wojownika. Ale nie przejmujemy się tym. Idziemy dalej. Bojować, rozwalać demony, niszczyć zło. Hehe. Ła, zabolało. Hehe. No gdzie uciekasz? Co za pedryle? Właśnie to mnie wkurzające, jak mówiłem. Grając wojownikiem. Później będą stwory, które niestety będą uciekać. Takie bitchesy. Laski, które będą strzelać takim, może nie promieniem, kulą. Czerwoną, niebieską. Ul, włos tu jest. O shit. O mnie obtoczyliście. Przynajmniej na moment. U, chyba jest koks, tak. Może nie bosik, ale taki koks. Trzeba go ubić. Cieniogryza. Yeah. Bo on najwięcej zadawał nam damage'a i w ogóle topór. Dobra rzecz dla nas. Broń biała.
A, to nam niepotrzebne akurat. Czy zdobędziemy tu kolejny level? Zobaczymy. No idziecie tu? O, kolejny koksik. Za nich zazwyczaj jest więcej punktów doświadczenia. Może nie jakoś masakrycznie dużo. I nieraz wypadają lepsze przedmioty. Nieraz. Właśnie. Chodź tu. No patrzcie, no. Łoba nas ubije. Pikowana zbroja.
Jestem przeciążony.
Uuu. Chwila, ziom. O. Yeah. To będzie już masakracja. O wiele lepsza od tej broni. Jeszcze sobie naprawimy. I robimy tak. Tu sobie dodamy punkty. Ok. Zobaczcie, różnica będzie. No i to spora. Ok, co tu jeszcze mamy takiego fajnego? Tą pikowaną zbroję. Tylko musimy tu zrobić porządek. O! Obrona 5. A, bo to jest dwuręczny. No dobra. To sobie wywalimy. Muszę chwilę poświęcać nieraz. No właśnie, ułożenie sobie przedmiotów. Mamy na szczęście zwój identyfikacji. Punkty życia plus 18. Niewiele. I niezbyt fajne. Wolałbym do wszystkich atrybutów. O! To są praktycznie najlepsze przedmioty. No ale to jest o wiele lepsze oczywiście. Kaski troszkę mamy. Spoko. I za chwilę będziemy mogli iść dalej.
Niszczyć zło, wojować. Come on. No chodźcie tu, no, please. On nie jest za szybki, jak widzicie. Ale w wojowniku nie o to chodzi. Choć troszeczkę tam jakieś skromne punkty do zręczności dodałem. O, to się przyda jak najbardziej. Teraz to ciechamy. Jesteśmy niczym morderca demonów. Yeah. Dobra. Idziemy w tam, gdzie były te drzwi. Tu. Co nas tutaj spotka? Jakiś koksik. Ile mamy do levela? Sporo. No to żeśmy sobie połazili. I na darmo. Poniekąd. Czyli tak, tutaj mamy już część terenu odkrytego. Gdzie możemy jeszcze iść? Tu, w tą stronę. To na pewno. Oh yeah. Znowu Inferna. Coś tam do maga dało. Coś, czyli zwój. No, oczywiście puste. No na co? Skrzynia z jakąś bronią dla mnie. Czy jakimś fajnym pancerzem. Tutaj na przykład bardzo fajne są pancerze płytowe, nie? Niektóre. Spite Club. Nie, dzięki za ten śmieciowy przedmiot. Muzyka, jak słyszycie, jest genialna. Zrobiona przez Matta Ullmana. A właściwie Matta Ullmana. Złoto wypadło, ale siara.
I co dalej? Będziemy za chwilę wojować oczywiście, ale w tym miejscu odcinek sobie zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!